Dzień dobry, witam na ostatnim naszym dzisiejszym spotkaniu w ramach bieżącej analizy technicznej. Zajmujemy się teraz indeksami. Rozpoczęła się sesja europejska, więc trochę więcej można na ten temat powiedzieć. Zanim oczywiście do Stanów, no to jeszcze tutaj Europa, czyli D trzydzieści DAX. O cenie piętnaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt już nieraz wspominałem w dniu dzisiejszym, między innymi dzisiaj rano. Tam był taki wątek sugerujący, że może, może wrócimy z powrotem do tego kanału, który znajduje się pomiędzy piętnaście tysięcy pięćset a szesnaście, a piętnaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt. No i wychodzi na to, że tak, jesteśmy w tej chwili w dolnym zakresie zmienności wynikającej z H cztery, dotykamy dolnej linii Bollingera. A w teorii oznacza to tyle, że nie powinno już dalej się obsuwać. W praktyce nie widzę większego problemu, żeby dotknąć linii piętnaście tysięcy pięćset. Jeżeli spadniemy poniżej piętnaście tysięcy pięćset, no to tutaj będziemy sięgali do lewej strony i wtedy pojawią się realne szanse, żeby DAX przecenił się jeszcze bardziej. Tak czy tak, no brak zdecydowania po stronie popytu w kreowaniu nowego szczytu, no przekłada się też na taki, nie jestem pewien, czy można nazwać to nawet konsolidacją, ale rozbudowaną korektę, chyba to jest może lepsze, rozbudowaną oczywiście w czasie. Widać to też na wykresie dziennym w, na Bollingerze, który, no, co by nie powiedzieć, porusza się właściwie poziomu już od kilku ładnych dni, jednocześnie potwierdzając, że tam piętnaście tysięcy osiemset to jest <clears throat> to, czyli ekstremum cenowe, które pojawiło się w połowie czerwca. To jest górna linia tego narzędzia, czyli opór, wsparcie. Tutaj wychodzi piętnaście tysięcy czterysta, a środkowa linia piętnaście tysięcy sześćset, czyli trochę rozbieżnie do tego, co mamy na wykresie godzinowym. No, ale między innymi sam zakres, no też, czy też wielkość świecy z dnia dzisiejszego powoli wyczerpuje amplitudę ruchów po stronie podaży. No chyba rzeczywiście, że pojawi się jakaś szczególna informacja, która tutaj zmotywowałaby jeszcze niedźwiedzie do tego, żeby gdzieś tam niżej sięgać. Stochastik wysoko, więc to jest jakiś tam argument za tym, żeby tworzyć przecenę. R S I, no, mówiłem już o ruchu bocznym, więc on tutaj nie ma za bardzo siły sprawczej, żeby pokonać siedemdziesiąt czy trzydzieści, więc idzie sobie gdzieś tam po środku zakresu swoich wahań. S and P pięćset, linia wyznaczona przez równość korekt skal godzinowych, tak naprawdę chyba w tej chwili naj-, największą furorę może tutaj robić, bo cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt raz, dwa, trzeci raz jest dotykana i widać tutaj jakiś zakusy na to, żeby jednak nie przepuszczać notowań tego instrumentu poniżej. Jeżeli to by się udało, czyli podaż rzeczywiście by pokonała to geometryczne wsparcie, no to trzeba byłoby sięgać dużo niżej, między innymi do poziomu cztery tysiące trzysta, może cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt, to są te dwie wartości, które tutaj wyszły nam z wykresu. Jako potencjalne wsparcie, ja już je przesuwam w prawo, żeby one gdzieś tam się uaktywniły. Jednocześnie tą górną niebieską linię, która ma mniejsze znaczenie, pozwolę sobie usunąć. Dobrze, czym jest ta przecena z ostatnich godzin, tak, czyli z jednego dnia, licząc od wczoraj? No nie można nazwać tego inaczej jak korektą, tak, i to korektą w skali godzinnej. Jeżeli zaczyna się przełączać powyżej H cztery, czy D jeden, tygodniówka, czy miesięczne, no to tutaj jest jasny sygnał, jasna informacja, że wszystko jest spionizowane i wskazuje trend wzrostowy. Z rzeczy takich ciekawszych, które wychodzą, idąc nam od strony najwyższych interwałów, no to R S I wysoko, czyli wykupione na miesięcznym. Na tygodniówce po raz kolejny jesteśmy powyżej siedemdziesięciu punktów, więc są to już jakieś tam realne sygnały ostrzegawcze, że coś się może tutaj kroić na rzeczy, jeżeli chodzi o tworzenie, no co by nie były korekty wyższego rzędu. Te korekty zwyczajowo w ostatnim czasie to jest raczej trzy cztery dni, ale zakres ruchu rynkowego jest wtedy troszeczkę większy, tak? Ta ostatnia trzydniowa to jest jakieś prawie dwieście punktów. No ale tak długo jak jesteśmy powyżej tego lokalnego wsparcia cztery trzy pięć jeden, no to tak naprawdę nie ma co doszukiwać się za bardzo tutaj jakiejś przeceny. U S trzydzieści. Moja projekcja gdzieś tam schodzi na boczne tory, więc ja już coraz mniej będę o niej wspominał. Szczególnie, że jeżeli spojrzymy sobie na wykresy godzinowe, no to lokalne wsparcie czternaście tysięcy osiemset siedemdziesiąt zaczyna się mieć coraz lepiej. Ja już to przybliżę jeszcze na H jeden C. Czy tak jak na S and P, tam tworzy się taka płaska podłoga, podobnie i tutaj w ostatnim czasie. Wyczekiwanie, tak, ale w bardzo krótkiej jednostce czasu, więc może się okazać, że będziemy mieli za chwilę jakiś większy wystrzał. Patrząc trendowo, oczywiście należałoby zwrócić uwa-, zwrócić oczy na północ, czyli że kolejny impuls wzrostowy powinien gdzieś tam pokonać już barierę piętnastu tysięcy punktów, bo chyba tylko to nas w tej chwili powstrzymuje, tak, ja jeszcze zweryfikuję, ale chyba piętnastu tysięcy nie było w trakcie żadnych z ostatnich sesji. Cena high czternaście dziewięć dziewięć trzy, a z kolei wczoraj było czternaście dziewięć dziewięć cztery. Tak, czyli brakuje pięciu, sześciu punktów, żeby rzeczywiście barierę piętnastu tysięcy pokonać. Trend, powtórzę, wzrostowy, więc ja nawet nie będę sięgał do tych zakusów długości korekt, które tu się pojawiały, tak, dwieście pięćdziesiąt, trzysta trzydzieści, pięćset punktów, no bo nie ma najmniejszego jeszcze sensu, bo nie mamy pewności tak naprawdę, że To piętnaście tysięcy to jest jakiś opór wyższego rzędu, za chwilę może zostać przełamany. Średnia krocząca w miarę szybka, czy pięćdziesiątka pozostaje lekko w tyle za aktualnymi notowaniami, pomimo że od kilkunastu interwałów H cztery ten wykres raczej idzie w bok niż do góry, więc trend wzrostowy jak najbardziej w mocy. Dow Jones. No tutaj można byłoby znaleźć pewną słabość, bo po pierwsze nie mamy nowego szczytu, trzydzieści cztery tysiące osiemset, czyli miejsce, gdzie powstawały szczyty w, w czerwcu. No jesteśmy poniżej, no, czyli jesteśmy poniżej tak naprawdę oporu, no może ze średniego rzędu, tak to sobie nazwijmy, ale też nie spadliśmy poniżej wsparcia trzydzieści cztery tysiące czterysta, więc sama ta tendencja gdzieś tam jeszcze utrzymuje się wzrostowa z jakąś tam słabością przed utworzeniem nowego high, więc pozostaje nam nic innego, jak oczywiście patrzeć na północ. Jeżeli spróbujemy narysować jakąś linię trendu, no to powinna ona wyglądać w ten sposób, czyli widać, że okolice trzydzieści cztery tysiące czterysta w tej chwili to jest obszar, gdzie ta linia trendu przebiega, więc można byłoby się cofnąć w te okolice, tu za dużo się nie wydarzy. Punktem odniesienia dla przeceny, czyli nawet jeżeli tutaj nastąpiłaby jakakolwiek, no to będzie, będą te spadki, nawet jeżeli odłożę je od góry, no to widzę, że tu jest jeszcze miejsce na to, żeby sięgnąć trzydzieści cztery tysiące dwieście dwadzieścia i też nie można za bardzo jeszcze zmieniać zdania co do kierunku. No ale na pewno trzydzieści cztery tysiące czterysta, tak, to jest miejsce, które podażowo wyglądałoby ciekawie, no ale do niego mamy sporo. Russell. Przełamujemy dwa tysiące dwieście, tym samym też otwiera się droga na to, żeby spojrzeć na dwa tysiące sto jako kolejne niższe wsparcie. Ja już przesuwam to w prawo. Tak to powinno mniej więcej wyglądać. Może jakiś retest, po którym na przykład tąpnięcie, tego typu sytuacji już żeśmy przerabiali. Tak, czyli mamy coś takiego na przykład z maja, z okolic połowy maja, po czym właśnie zmierzyliśmy w stronę dwa tysiące sto. Wyjście powyżej dwa tysiące dwieście, no to tak czy tak ograniczenie pozostaje dwa tysiące trzysta, więc tutaj konsolidacja jak najbardziej ma swoje własne prawa i według, według nich musimy się tutaj poruszać. Zobaczę jeszcze Wielką Brytanię, czy coś się zmieniło? No nie, nie za bardzo, tak? Ja cały czas przesuwam swoją czerwoną linię w prawo. sześć tysięcy dziewięćset zostaje jako najbliższe wsparcie, no i tak długo jak jesteśmy, no to też zresztą tutaj widać, że obszary zaznaczone na niebiesko to są poszczególne korekty w różnych kierunkach, ale ogólnie korekty, po których wcześniej czy później ten nowy szczyt gdzieś tam się pojawiał, więc czekamy cierpliwie, aż dziewięć, sześć tysięcy dziewięćset stanie się tą trampoliną do tego, żeby gdzieś tam spojrzeć na wyższe wartości. Jedną z ciekawszych to pozostaje siedem tysięcy sześćset, no ale do tego daleko, daleko.
jeszcze. Także tutaj na razie słabo się z tendencji wzrostowej, ale ze słabością, czyli bardziej z poruszaniem się w bok. Bo złego słowa oczywiście o tym indeksie też za bardzo nie można powiedzieć. Patrzę jeszcze na M A C D, ale on jest tak blisko zera, że trudno będzie zdecydować, czy on pozostaje w zakresie dodatnich czy ujemnych. Oczywiście bezwzględnie, tak, no to jest minus osiem punktów, no ale w każdej chwili może się pojawić biała świeca i za chwilę będziemy mieli plus osiem na przykład, tak. Więc ten indeks na pewno zostawmy sobie gdzieś tam z boku, podobnie jak i R S I. No dobra, więcej próśb nie widzę. Będziemy pewnie też okazjonalnie do regionalnych giełd zaglądać, żeby weryfikować, co tam się dzieje. Ale dzisiaj to tyle. Wideo do Państwa dyspozycji będzie za jakiś kwadrans, a my się widzimy jutro na walutach o godzinie dziesiątej, jak zwykle. Dziękuję, do usłyszenia.